Siemano wszystkim, z tej strony ekipa RAK-TEAM, czyli Max, brawo! <laughs>
Sam sobie debił. Halo, witam, cześć.
Janusz, brawo!
Brawo, brawo.
<laughs> Kto wybrał mapę?
O, ja najgorszy tego być.
Kto wygrał mapę?
Kto wybrał mapę?
I ja, brawo! <laughs> I Hati, on nie jest w RAK-TEAMie, ale brawo! <laughs> I gram sobie takie minecraftowe minigamesy, dwa na dwa.
Dzień dobry, witam. uciti wraca do starych standardów kanału.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak. I możecie dać, dać teraz suba, bo ktoś tam będzie mapkę wybierał.
Już mogę? Mogę wybierać?
I ja poczekam.
Tak.
Możesz?
Tak.
Dobra, survival, to było dobre. Trzeba spróbować.
Mam nadzieję, że daliście suba. Tą chwilę.
Nie, nie, mam nadzieję, że nie daliście.
<laughs> A, czy to jest to?
Dobra.
Dobra.
A to jest to.
Tutaj T N T spadłem z góry i musimy przed nimi uciekać. O, oj, ginę.
No i do dupy.
Oj, ginę, ginę.
O nie.
Nie wiem już gdzie nawet stanąć. No i dobra.
A, no i to nie, nie było do przejścia.
No to nieźle. Porobię to było, porobię sobie.
Dobra, cicho. uciti kibicuj mi.
<clears throat> No kibicuję, uciekaj.
Oni przegrają, nie?
O, oczywiście, że tak. Rak Team Fest, Rak Team.
Ile masz max H P?
Nie interesuj się.
A, przepraszam.
Taki jak jest wiek, wiek emerytalny teraz.
No i gówno.
I sześćdziesiąt siedem.
A, będzie blokował.
Grzegorz bawi i uczy.
<laughs>
A teraz wiek emerytalny teraźniejszy kobiet. sześćdziesiąt. Grzegorz bawi i uczy dwa.
<laughs>
Co? O co chodzi teraz?
Palki. Rak. Hati. Chciałem zablokować.
Ma czterdzieści dwa H P.
A ile ma ten, Max?
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć.
Ojeny. <laughs> Jak blokuje. No i oberwał.
Kurwa, ty psie.
Będę blokował.
No plecami stał. Oj, koniec.
Nie. Nie wiem gdzie iść.
No nie w to... O Boże.
Zginiesz, Max. Tu zginiesz, Max. Bo ja tu zginę. Co?
A, ile mam?
<laughs>
Ile ma H P, Max?
Więcej niż ty.
On ma osiem H P.
O, Max szesnaście.
Hati? No to widzisz, dwa razy więcej mam.
<laughs> Ginie.
Pierdalej.
A nie.
<laughs> Myślałem, że zginie już.
Świetna gra, nie Grzesiu?
Bardzo emocjonująca.
<laughs>
Oj, teraz już jest koniec.
No i to jest dupa.
Giniecie. A nie!
A nie. Ile
Ile
trzy H P ma.
masz?
ma, ile C P dał?
trzy.
Trzy? Ja.
trzy C P?
<laughs> Ginie.
No ile masz?
No ja, <laughs> no ile to będzie trwać?
Tyle co twój kanał subów.
<laughs>
Chuj ma zero.
<laughs>
Kurwa.
Boże. O, teraz to dead, teraz dead.
Oj, gówno.
We dwóch.
Ale to Hati.
Nie plecami, nie plecami.
A!
A
Oj,
Dobrze.
je.
fuck.
Wlazłem.
Ile miałeś?
Pięć.
Pięć zostało mi.
Ja.
Dobra, wygrałem.
Frajer.
Pam, param, param,
Kto wybiera?
O, wybieram.
param, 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 pa, pam.
To ja biorę A W P.
Dobra.
O, teraz możemy. Wyłączyłem solid jak coś.
Dobra, o.
O, coś wybuchło.
Jednego tam widzę. Dobra.
Kurde.
Aha, no świetnie.
Po lewej jest jeden.
Ej, jest na środku,
O!
Haha.
środek, środek, wyspa, środek, wyspa. Lewa strona. Tutaj gdzieś, no. Gdzieś tutaj. Może...
Kurde!
Nie, gdzie już jest. Kurde, się tu ciężko wchodzi, nie?
Ojeny.
Gdzieś go widziałeś tu, no.
Jest!
Brawo, Uciti.
Kurwa, jaki kamper jebany, Boże.
<laughs> Jestem lepszy po prostu.
Hmm. Chodź jeden na jeden. Albo przypomnij ci filmik jeden na jeden graliśmy?
<laughs>
Taki wieb dostałeś?
Oj tam.
Dobra.
<laughs> Kto wybiera?
Ja wybieram.
Znowu.
A, dobra. Rewanż.
<laughs> Okej.
Ej.
A nie mogę tego wybrać. Aha, bo już użyte jest. I co, nie może?
A.
No to zobaczcie.
A.
A.
No to to bierzemy.
Arena fight?
Co to? O!
No i no i teraz jedziemy.
Tu są jakieś sekrety gdzieś, wiesz?
O, ktoś się z nas strzela.
Ej, tutaj można te niszczyć klocki.
Ojeny!
Ty kurwiaj.
No dobra.
No nie, skąd
O!
Na raz.
to było?
<clears throat>
Dziękuję, dobranoc.
Max, ile dostałeś?
Ten ma minus jeden, nie?
Zero.
Aha, serio?
Ach.
Ja minus jeden, bo kogoś zabiłem. Nie wiem kogo.
Może ja teraz będę wybierał. No znowu nie ja.
Twojego może. Znowu wybieram. <laughs> Znowu ja. Trzeci raz z rzędu.
I tu skrzynka jest.
Co mam wziąć? A dobra, to spróbujemy. To było jakieś dziwne.
Co to?
Hunger Games Labirynt.
A.
A!
Tu się
Dobra, tu szukamy broni.
Aha, broni się tu szuka.
bronię ten, no, szuka.
I szukaj broń sobie, żebyś miał na później, nie?
No nie, ja nie chcę tego.
O, mam coś. A, syf.
Ja nic nie mogę znaleźć.
O, coś znowu mam.
O, mam! Ale dobra broń, dobra, nie zmieniam, pierdzielę.
Co masz? Ja w sumie też mam dobrą, bo kevlarów nie
Nie.
Kurde.
Y...
ma.
Na, a nie mogę napisać? O.
Dobra, nieźle.
Kurde.
Nieźle.
No nie, źle.
A ty co masz?
O,
Napisz, napisz.
O, mam, dobra.
pięć siedem i M P... Aha.
<laughs> Nie powiedział.
No dobra, widzę.
Po prawej jeden. Na maksa po prawej jeden. Dostałem skądś, kurwa.
To sama mapa znowu.
Przypał. Przyps.
<laughs> Przyps.
Dobra, dostał.
Kurde!
Jeden ma skauta.
trzydzieści dwa mniej.
O!
No, zabił mnie.
<laughs> Wyrwał lufę.
Dobra, pato.
Jak, jak ty zginiesz?
O, widziałem. Chyba tam, ale nie wiem.
Już oberwałeś od niego?
Halo?
No musisz podejść uciti.
<laughs> Halo? Jezu, się kampił, dobra.
Aaaa!
dwadzieścia dwa H P.
Jeden za jeden.
Widzisz, Max, ja wiedziałem, żeby poczekać.
<laughs>
Znowu Grzesiu wybiera?
Easy.
Zenadix.
Jaki żenawik.
Słaby jesteś po prostu, no.
No. Low team.
Kto wybiera?
Ja.
O, kto wybiera coś fajnego?
Weź ten, weź ten, ten survival, coś takiego tam jest.
Staram się.
Co to?
O, tu się do tych dziurek.
O!
Dobra, jadę do tej.
Ja idę tu, nie wiem, o co tu chodzi.
Ja też nie wiem.
<laughs>
A, trzy minut before the knife.
Co jest?
A, zginęli, bo oni,
Co jest?
Aha.
patrz. A, czyli tu to co survival, po prostu losowało się,
O Boże, czyli co?
A, ale ja, ja.
które te.
<laughs> Jaki pech, dwóch trafiło do złej. To trzeba mieć downa, nie?
Jaki bestie.
Albo pecha.
<clears throat> Ustawione. Co to? A, to to.
O, dobra, tu się też zemścimy.
<laughs>
Jeden prawy, Max, jeden prawy, proszę, bo nie ma...
O Boże, zginąłem.
O Jezus Maria, ja pierdolę.
Ja. <laughs>
O Jezu, zginął!
Jezus Maria.
Co ja zrobiłem? O nie.
<clears throat>
Dobra, on jest na lewy, prawy.
O!
<laughs> Jak to wygląda?
Jaka ty jesteś ciota!
Ej, Uci, ty zrób takie. I believe I can fly.
O Boże.
Oczywiście nie montuję filmu.
Kick Hati.
Montuję, ale nie aż tak. O jest, wybieram w końcu. Wybieram w końcu. Co, co tu jest?
Traditional.
Mm.
O.
To nie, to nie. Jeszcze raz wezmę to survival.
Dobra.
No dobra.
Zobaczymy. <laughs> Dobra, nie, idę tu. <laughs>
Ja nie.
Jak znowu nas trafi uciti, to będzie pech, nie?
Uwaga. Uwaga, klikam taby.
Ja też.
I chuj.
O!
O nie.
Jest!
Jest! Dobra, i co teraz?
I dupa, bo w sumie zostałem ja tylko.
Max, trzymaj się.
Halo, halo.
Halo, halo.
Leci.
O!
Daj no Niko.
Ej, ja, to, to jest rosyjska ruletka.
No.
No to jest taka typowa rosyjska ruletka.
Dobra, czekamy.
Szkoda, że nie zapłacili, nie? Za kasyno.
Ginę teraz.
Nie U C T?
<laughs> O nie!
No nie!
No dawaj, dawaj, Max.
Wygraj, Hati.
Do pięciu gramy.
<laughs> Wygraj. Nie, jeszcze parę rund.
Cicho.
Dobra, nie leci na mnie.
<laughs> Halo? O, nikt nie, nie zginął.
O.
<laughs>
No Hati gin już starczy, tak? Tak.
Zamknij ryj, bo cię dojadę.
Dobra, tam. No!
No jak?
No kurde!
Ale fart.
Za, za dwie minuty się kosy włączają.
No.
Co robią?
Kosy włączają.
Włączają.
Co robią jeszcze raz?
Włączają.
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 <laughs> Dobra!
Analfabeto.
Widać jak, jakich reklam nie ogląda.
No co, znowu nikt, nikt nie zginął?
A co, Blow coś włącza?
No nie.
<laughs> Cycki pokazuje.
Każdy włącza jak chce.
Może play.
O, gin ktoś. Max, gin.
No właśnie, U C T. Dobra, gin.
Oj, Max, elo.
Jest!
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 <laughs>
Dobra, cztery trzy, halo.
Dobra, nie gramy do pięciu, gramy dalej.
A, no, no.
Ja chcę być w końcu.
Nawet coś skillowego, bo to są lamut. O, ja mam! <laughs> No to
No nie, pewnie coś na W F
Będzie A W P.
rewanżyk.
albo coś. No nie.
Rewanżyk.
<laughs> Dobra.
Wiedziałem, że będzie A W P.
Tak nie będzie. O nie, dobra.
Kampią, zobacz tej.
Zobacz tej.
Nikt nie, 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 nie kampi.
No wiedziałem, kampi skurwysyn.
Ileż? <laughs> Gdzie jest?
Kurde, dostał. Nie,
Gdzie
Po prawej był za
jest na środku,
on jest?
drzewem, gówniak.
za drzewem. Z lewej.
Tu?
A dobra, teraz tam jest, dobra, przeszedł.
Nie wiem, właśnie gdzie... Dobra, wiem gdzie jest. Tu się blokuje jakieś gówno.
Kurde.
O, to czekał!
Jest!
dziewięćdziesiąt jeden dostał.
dziewięć H P! <laughs> Przez drzewo.
Dobra, dobra, dla, runda dla nas, on powinien zginąć, wiesz.
Ta, ta.
Gruba sumo też tak czekał, no.
Dobra, dobra, pięć trzy jest, bo zginął ogólnie.
Teraz ja wybieram chyba.
Ostatnia runda jest cztery
Dostał strzał.
Nie.
cztery. <laughs> Kto wybiera?
Wezmę long jumpa i zaczniemy zaraz.
<laughs> Nie. Nie.
Tak. Dobra, to wezmę. Nie wiem co to jest.
Defense.
Defense.
O co to chodzi?
O!
Aha, coś chronimy?
Nie, to coś będzie lecieć.
Ej, chyba mam jakiś wózek, będzie... Poczekaj, dwa i pół tysiąca H P. Nie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy ma.
dwadzieścia pięć tysięcy.
Teraz.
dwieście pięć.
Co, i wózek?
Ej, my to spowalniamy wózek. Tylko nie wiem, który jest nasz, Grzesiu.
<laughs> Kurde, i za się ammo skończy. I co teraz? Jak ja w to nie trafiam nawet.
Grzesiu, do którego ty strzelasz?
Ja mu zaraz nie mam.
Aktualnie do żadnego, żeby mieć ammo w razie czego.
<laughs> A nie, odnawia się, okej, odnawia się ammo.
No.
Ja nie wiem, w którym
To lipa.
Uciti nasze sprawy.
strzelać nawet. No to ja strzelam w prawy, nie?
No i gitara.
No a Grzesiu strzela też prawy.
No to ja w lewej.
<laughs> Dzięki, dzięki. To się okaże, że odwrotnie. <laughs>
<laughs>
Można zejść? A, nie można, dobra.
Nie da się?
Nie.
One mają dwadzieścia pięć tysięcy H P, one nie mogą dolecieć do nas.
Kurde, szkoda, że nie ma paska H P. <clears throat> Dobra, dziesięć godzin później.
Mhm.
O, coś się tam niszczy.
Kanał.
<laughs>
No nie no.
Uciti wiesz, do którego strzelać, nie?
Kurde, coś ten. No do prawego strzelam.
No i gitara.
Nie, tego się nie da rezep.
No, zaraz zginiemy wszyscy. <laughs>
Nie no, dobra.
O co tu chodzi?
Game over.
Giniemy.
<laughs>
O, o.
O, ja już się zdążę przeładować.
Już się nie da ten strzelać. O, o.
I co teraz?
Bon voyage, kurde. Ja już czekaj, a, szukaj ammo, szukaj ammo. Dla nich.
O! O, dobra.
O, wytyfy?
Mm.
<laughs> Jest!
Ej!
pięć cztery. Wygraliśmy H T, wygraliśmy H T.
Nie, nie ma!
Gitara.
Nie ma!
Okej, wygraliśmy.
Restart leci. Nie ma!
Co restart?
Jeszcze jedna runda.
<laughs>
Re rewanżowa
Jak ty, Max,
Jedna runda.
runda.
dzisiaj płaczesz?
No dobra.
Dobra, golden goal tak zwany. Kto wygra tę rundę, wygrywa wszystko. No, kto wziął to znowu gówno?
Ej, no kto to wziął?
Co to? O!
Do którego strzelamy?
No to Poroego chyba, nie?
Do lewego.
Jakby to...
No nie!
Aha.
Aha, okej.
Uciti, musisz wygrać.
Aha, nie, nie zauważyłem.
Dobra.
Dobra, dawaj, Max. Dawaj, kurde.
<laughs> Jak on się nazywał?
No nie wiem, do którego strzelać.
Tego chyba się nawet nie strzela, wiesz?
Gast chyba. Ło!
Trzeba unikać tego po prostu.
No chyba jo.
Uciti, ufam ci.
Jak to
Uwaga.
Ja to, ja to Minecrafter jestem.
podpycha? Odpycha to!
<laughs> Wygrał.
<laughs> Nowe skitu, zapomniałem.
<laughs>
To odpycha, no!
O!
No nie!
Jest!
Ja!
Dobra! Wygraliśmy. A może
Liczy się.
No nie.
screenshot. Dobra.
<laughs> No dobra.
To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, cześć.
<laughs> Link do grupy w opisie, do kolegów też i cześć.
Cześć.
Yo!
Cześć i czołem.